Cześć, mam na imię Marta i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was ze specjalnym świątecznym filmem, czyli świąteczne napoje book tag. Oczywiście w opisie będziecie mieli stronę, z której ja wzięłam, inspirowałam się, znaczy jakby wzięłam te zagadnienia, które są tutaj poruszane, jakby tak te kategorie, o, kategorie. Jeżeli film Wam się spodobał, zachęcam do subskrypcji kanału, żeby zmotywować do, do nagrywania więcej filmów, większej ilości filmów. Ale również w przyszłym roku planuję więcej takich book tagów różnych, takich tematycznych, nietematycznych, zobaczymy, co tam znajdę. Zachęcam również do odwiedzenia mnie na Instagramie, tam też się pojawił ten book tag w formie postu, więc zachęcam. I book tag, co to znaczy? Do końca nie umiem tego wyjaśnić, to może bym powiedziała tak swoimi słowami, że są to kategorie, które powiedzmy ktoś wymyślił i do tych kategorii dobiera się y, odpowiednią książkę, która, którą jest, która jest według Was odpowiednia, jakby to powiedzieć. Ja pamiętam, że na booktagi był szał, kiedy ja zaczynałam w ogóle działać w, w tej sferze czytelniczej, blogosferze, jeszcze wtedy dwa tysiące czternasty, piętnasty, w szesnastym wydaje mi się, że już to trochę yy, klapło. Znalazłam yy, taki fajny, bo chciałam właśnie, żeby jakiś film taki powstał. I znalazłam e, świąteczne napoje, które bardzo fajnie w ogóle e, to mm, wyszło jakby mm, kat- w kategoriach. Ale też e, zanim przejdę do konkretów, powiem Wam, że ja tłumaczyłam na polskie te kategorie. Jeżeli pozwolicie, ja sobie będę zerkać tutaj e, na laptopa z listą w ogóle tych, bo nie, nie nauczyłam się na pamięć, shame, shame on me. Więc e, wstyd po prostu. Pierwsza kategoria gorąca czekolada, czyli pianki, czekolada i bita śmietana, o bogowie. Tutaj było o mój Boże, ale ja stwierdziłam o bogowie, bo to jest moje ulubione powiedzenie. Tak w ogóle, dlaczego ja Wam to mówię? W każdym razie tak było. Czyli książka, która jest na wskroś słodka. I dla mnie ta książka, która jest na wskroś słodka, to są Miłość na święta duetu Christiny Lauren. To jest książka, którą ja przeczytałam w tym roku i w ogóle wiem, jest to świąteczna książka, ale ogólnie ja uwielbiam. Ja ją, ja się w niej zakochałam. Ja ogólnie nie, nie przepadam za świętami, chyba po raz pierwszy od x lat mam teraz jakby taki trochę świąteczny vibe i stwierdziłam też, że jest to jedyna świąteczna książka, którą kiedykolwiek kupiłam, dlatego że jest to tego duetu Christiny Lauren, który ja po prostu uwielbiam e, od dawien dawna, więc stwierdziłam, że no, świąteczna książka, no tylko mogę ją w grudniu przeczytać. Przeczytałam ją, zakochałam się. Ilość znaczników też, znaczy za bardzo dużo nie widać tych znaczników, bo są jasne, ale ogólnie świetna książka, coś niesamowitego, totalnie świąteczna atmosfera, mega mi się podobała. Tutaj mamy motyw rodziny, rodzinnych świąt, ciepła, ale też miłości. Mamy główną bohaterkę May, która jest po prostu cudowna, zabawna, ale też prawdziwa i ludzka. Ma wady i zalety, zaplątała się w rutynie i właściwie to, że ona może cofnąć się w czasie, właściwie cofa się w czasie, yy, kilka razy, to po prostu yy, daje jej niesamowite możliwości i ona później to wykorzystuje. Ale mamy też głównego bohatera Andrew. Andrew, Boże, on jest... złamał schematy. Ja w ogóle się nie spodziewałam, bo zazwyczaj autorki robią takich, wiecie, kawalerów stuprocentowo, to tutaj mam takiego, taką postać po prostu idealną, bo i słucha, i jest cudowny, no w ogóle cud miód malina po prostu, no polecam bardzo. Jeżeli szukacie świątecznych książek, no to uważam, że to jest jedna z takich lepszych, znaczy nigdy nie wcześniej nie przeczytałam, ale ta spełniła swoje zadanie. <laughs> Ogólnie rzecz biorąc. Następna kategoria czegoś, czego nie rozumiem i dlaczego zostało zakwalifikowane do świątecznych napojów, ale nie jesteśmy... Prawdopodobnie powstał w Ameryce, bo oni robią takie dziwne rzeczy. Miętowa mokka. Smak mięty pieprzowej jest mocny i wyrazisty. Czyli książka, która wywołała wiele silnych emocji. No i w tym roku myślę, że zdecydowanie taką książką, która mi przyszła, w ogóle to nie jest tylko tegoroczne, ale ogólnie, która przyszła mi jako pierwsza na myśl, to jest Ostatni list Rebeki Yarros i to jest książka, która jest bardzo trudna pod względem tematycznym, e, dlatego że pojawia się tutaj bardzo dużo tematów, które moim zdaniem są niesprawiedliwe i wiele osób nie może się z nimi pogodzić, jeżeli ich dotyczy. Myślę też, że nawet jeżeli kogoś nie dotyczy, to są to bardzo trudne tematy, bo jest tu temat śmierci, choroby, jest to moim zdaniem bardzo piękna historia, ale też bardzo słodko-gorzka, zakończenie jest bardzo przykre, ale wzruszające, nie wiem jak to powiedzieć inaczej, więc ja ogólnie Ostatni list to jest na pewno top tego roku, tak nawiasem mówiąc. Ja no bardzo dużo płakałam na tej książce. Dobra, lecimy do następnej kategorii. Cydr jabłkowy. Jest tak pyszny, że nie może być dla Ciebie dobry, ale jest z jabłek, to znaczy, że jest zdrowy, prawda? To w ogóle bez sensu, ale no nie, ja to układam. E, książka pełna bohaterów o wątpliwej moralności. I myślę, że znalazłabym kilka takich książek na półce, ale myślę, że taką, taką to już totalnie, totalnie taką, która zawładnęła w ogóle światem też, to jest po prostu Szóstka wron Leigh Bardugo. No powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy jest zupełnie inna książka tak bardzo popularna, w której tak bardzo widać motyw tej, em, powiedzmy, szarej moralności. Um, więc jakby no Szóstka wron, znaczy ja bym podała jeszcze może Nikczemnych i Pozłacane Wilki, chociaż Pozłacane Wilki to jest, to moim zdaniem jest bardzo podobne do e, Szóstki Wron, ale jednak Szóstka Wron rządzi, to jest moja chyba pierwsza książka właśnie z takimi bohaterami, których tak naprawdę każdy jest jakiś wątpliwy, że nawet jeżeli chce dobrze, to i tak jest taki, no wiecie, no po prostu ma tą wątpliwą moralność. No więc ja wam ogólnie Szóstkę Wron bardzo polecam i wiem, że bardzo dużo osób mi też poleca Szóstkę Wron. I to jest zawsze mnie takie, to wprawia mnie w taki dziwny stan, dlatego że Ludzie polecają mi książki, które ja już czytałam i nie mogę im powiedzieć, że no już czytałam, tylko no nie wiem w sumie co mam odpisać w tym momencie, bo no nie chcę żeby wyjść na taką jędzę, która mówi no tak, znam tą historię, wiecie o co chodzi, znaczy mam nadzieję, że wiecie o co chodzi. Bardzo dużo właśnie osób mi poleca książki, które ja już czytałam i to jest dla mnie takie dość niekomfortowe, bo nigdy nie wiem co odpisać. Szóstka wron, jedna z lepszych powieści, jakie czytałam, na pewno lepsza niż e, trylogia Cień i Kość e, o Alinie i Malu, czy jakoś się tam nazywał, bo to jest na mojej hate liście, więc nie chcę pamiętać. Um, ale Król z bliznami ogólnie też jest bardzo dobry. Następna kategoria to jest eggnog. E, I jest kremowy i gładki z nutą pikanterii, a niektórzy dodają do niego alkohol. Znaczy ja ogólnie szczerze mówiąc tak dygre- taka dygresja, ja myślałam, że w ogóle to jest napój, do którego dodaje się alkohol, ale może tak nie jest. Nie wiem. Książka, która jest przez większość czasu zabawna, ale z nutą niebezpieczeństwa. No i tutaj zdecydowanie nie mogę zabraknąć tego autora. I mamy Życie marionetek. To jest powieść, przez którą ja się większość śmiałam, ale też było niebezpieczne. Była taka nuta niebezpieczeństwa w niej, dlatego że mm, bohaterowie wyruszają na ratunek e, ojcu głównego bohatera, więc mają to niebezpieczeństwo. Są takie chwile, że po prostu nawet nie wiecie, o co chodzi. Zwłaszcza jak e, Mal, tutaj e, <laughs> teraz nie wiem jak się nazywa, ale w każdym razie jak Mal e, dostaje e, takiego zwarcia jakby w kabelkach, że tak się wyrażę, i to po prostu czasami jest totalnie creepy. E, więc mamy tutaj Życie marionetek, które bardzo Wam polecam, w ogóle tutaj była opinia też na kanale, więc e, zachęcam do przeczytania, e, bo jest bardzo dobre i naprawdę, naprawdę bardzo dobre. Bardzo w ogóle oryginalny pomysł, e, więc e, opinia też była na mm, tym. Na czym? Na Instagramie. I ostatnia kategoria, którą tutaj mamy, to jest piernikowe latte, napój z prawdziwą eksplozją przypraw, czyli książka z dużą ilością akcji. No i ja wybrałam serię, którą uważam, że jest taka totalnie, totalnie e, naszpikowana akcją, bo przez cały czas coś się dzieje. I to jest Dotyk Julii, e, znaczy właściwie Dotknij mnie, przepraszam, tutaj przez cały czas mówię o tym, tym tytułem, który jako ja ją czytałam jako pierwszy kilka lat temu. I to ogólnie cała seria moim zdaniem jest e, naszpikowana akcją, ale tutaj podałam pierwszy tom, dlatego że tutaj też już się zaczyna, bohaterowie tak naprawdę przez cały, przez większość tomu uciekają przed swoimi wrogami, więc dla mnie to jest świetna książka w ogóle. Ja wiem, że to jest young adult i ja sobie obiecałam, że ja nie będę czytać young adult, ale to jest taka książka, którą pamiętam jeszcze za czas, za dzieciaka po prostu. I bardzo bym chciała ją skończyć i kończę ją, bo przeczytałam trzy tomy. Ja wiem, że tutaj w ogóle jest łyso strasznie, ale ja już przygotowałam się do następnego filmu. Nie, nie sprzedałam tyle książek. W każdym razie tutaj wracając do, do Dotknij mnie, no po prostu nie mogę się doczekać. Przeczytałam trzy pierwsze tomy, a następne trzy będę czytać, jak już wyjdzie ostatni. Bo napiszcie w komentarzach w ogóle, co byście dali do tych kategorii sami. Czy macie jakieś książki właśnie, które, no to są też wasze polecenia, więc chętnie Zobaczymy, czy już coś czytałam, czy jeszcze nie, czy macie jakieś inne powieści, które pasują do tych kategorii, więc ogólnie dajcie znać. Kategorie są również podpisane tutaj w opisie, jeżeli to Wam w ogóle w jakiś sposób pomoże. Więc to wszystko na dziś. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!